Rolnicy protestują w Ministerstwie Rolnictwa, wręcz okupują to ministerstwo, oczekując rozmowy z panem ministrem Czesławem Siekierskim i chcą rozmawiać z premierem Donaldem Tuskiem, ponieważ czują, że rząd nie realizuje postulatów, które zostały z nimi uzgodnione. I na to wszystko wychodzi wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak, który mówi słowa naprawdę, po których włos jeży się na głowie, bo można powiedzieć, że zapomniał wół, jak cielęciem był. Zapraszam na nowy materiał. 19 marca przedstawiciele środowisk rolniczych podpisali z ministrem rolnictwa w Jasionce porozumienie dotyczące realizacji postulatów, których domagają się rolnicy. No oczywiście najważniejsza kwestia to jest wycofanie się z Zielonego Ładu, zatrzymanie importu produktów zbożowych i ogólnie produktów do Polski z Ukrainy. To są dwa najważniejsze postulaty i rolnicy czekają, aż one zostaną zrealizowane. Niestety mają wrażenie, że rząd nic w tej sprawie nie robi, dlatego w tym tygodniu rozpoczął się protest okupacyjny w Ministerstwie Rolnictwa. Rolnicy chcieliby się spotkać z premierem Donaldem Tuskiem i jakoś tego spotkania nie mogą się doczekać. To jest w ogóle bardzo ciekawa sprawa, bo kiedy Donald Tusk nie rządził, to potrafił być wszędzie, potrafił wszędzie komentować, mówić, jakby on nie rozwiązał tego czy innego problemu, a kiedy rządzi, no to niestety ciężko jest się z nim spotkać, a nawet jak już doszło do jakiegoś spotkania, albo było spotkanie zapowiedziane, to albo premier nie przyjechał, albo powiedział, że z protestującymi tak agresywnie, jak widzieliśmy to w Warszawie, co tutaj też pamiętajmy, że najprawdopodobniej doszło do prowokacji, dlatego były takie agresywne protesty, to on się z takimi agresywnymi przedstawicielami rolników nie będzie spotykał. I co się dzieje dalej? Rolnicy czekają, trwa protest okupacyjny w Ministerstwie Rolnictwa i na to wszystko, szanowni państwo, wychodzi wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak, lider Agrounii, albo były lider Agrounii, ja nie wiem, czy on jeszcze jest w tej Agrounii, czy nie, ale generalnie człowiek, który do polityki wszedł na protestach. A dziś, szanowni państwo, dziś mówi, że on nie będzie rozmawiał z szantażystami. No naprawdę, szanowni państwo, on tak powiedział. W rozmowie z Polsat News, cytuję tutaj Michała Kołodziejczaka, słyszymy tak. Ja nie zamierzam rozmawiać z tymi, którzy w formie szantażu W formie szantażu chcą uprawiać politykę i wystawiać swoje żądania. No przepraszam bardzo, a w jaki sposób przez ostatnie 4 lata działał Michał Kołodziejczak? Protesty, protesty, szantaż, nawet wysypywanie owoców i warzyw na ziemię w marketach. Tak było. To wszyscy widzieliśmy. Pan Kołodziejczak dodaje, dzisiaj taka forma szantażowania przez okupację po pierwsze jest niepotrzebna, a po drugie według mnie ma podłoże polityczne. No to przypomnijmy sobie, co Michał Kołodziejczak robił w ubiegłym roku, kiedy wszedł ze swoimi ludźmi do Ministerstwa Rolnictwa i przekrzykiwał się z ówczesnym wiceministrem rolnictwa Januszem Kowalskim. Zobaczmy to, jak to wyglądało.
Przewraca. Cicho!
To my jesteśmy blisko rolników.
Cisza! Cisza! Cicho!
Jak festyn jesteś.
Cicho! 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 Ja mówię. Janusz, gdyby Lech Kaczyński żył, to by na to nigdy nie pozwolił. Nigdy. Do pracy, chłopie.
Prawda, że zabawnie? I jak ten sam człowiek może dziś mówić, że ci, którzy przychodzą do Ministerstwa Rolnictwa, to są szantażystami, a ten protest ma podłoże polityczne. Rolnicy wprost odcinają się i od polityków PiS-u, i od polityków Platformy, i od PSL-u. Wytworzyła się taka apolityczna grupa, wręcz nie chcą rolnicy polityków na protestach i pomimo tego, że Prawo i Sprawiedliwość w jakikolwiek sposób próbuje się, w różny sposób próbuje się do tych protestów dołączać, krytykuje rządzących, to polityków PiS już nie widać na tych protestach tak bardzo. Może bardziej Konfederacja, ale Konfederacja jeszcze nie rządziła, do nich nie można mieć pretensji. Konfederacja ma największe prawo, żeby krytykować, bo zarówno PiS, jak i Platformę Obywatelską. I pan Michał Kołodziejczak dodaje tutaj w tym rozmowie z Polsat News jeszcze jedną rzecz. Ja mogę tylko zapytać, gdzie byli, tutaj oczywiście o rolnikach, kiedy był wprowadzony Zielony Ład, kiedy w 2019 roku rząd PiS to wszystko przyklepywał. Gdzie byli, kiedy komisarz Wojciechowski zachwalał Zielony Ład? To po pierwsze, panie wiceministrze, między innymi pan wówczas protestował. I rolnicy też z panem protestowali. I nawet nie chodzi o to, gdzie wówczas byli rolnicy, tylko kiedy rząd obecny, będąc w opozycji, krytykował cały czas Prawo i Sprawiedliwość i rząd Prawa i Sprawiedliwości, no to uznawał ten rząd, że uznawali politycy opozycji, że mają rację. No to teraz rządzą, to powinni się wykazywać. To nie jest tak, że można ciągle tylko zwalać winę i patrzeć wstecz, patrzeć wstecz. To już jest błąd, który popełniało Prawo i Sprawiedliwość przez wiele lat, że ciągle była wina Tuska. Mariusz Błaszczak przez 8 lat powtarzał, że wszystko, co złe, to była wina Donalda Tuska. No i no tak się nie uprawia polityki. Powinno się działać tu i teraz. Jeżeli jest jakieś spotkanie z rolnikami, są podpisywane postulaty, jeżeli obiecuje się zatrzymanie cła, obiecuje się zatrzymanie Zielonego Ładu, to po pierwsze nie głosuje się za takimi rzeczami w Parlamencie Europejskim, a bardzo często albo Członkowie koalicji rządzącej obecnej głosują za kolejnymi przepisami, które dotyczą Zielonego Ładu w Parlamencie Europejskim, albo wstrzymuje się Platforma Obywatelska od głosu, albo mówią, że cło będzie nałożone, a ostatecznie i tak Unia przyklepuje to, że cło owszem będzie, ale będą bariery dotyczące na przykład zboża, bariery na poziomie ilości, w którym zboże wjeżdżało do Polski do połowy 2021 roku, czyli i tak to zboże wjeżdża do Polski i do Europy w wielkich ilościach. No i naprawdę ja nie wiem, jak i czy ktokolwiek daje się nabierać na takie działanie pana wiceministra Kołodziejczaka. Czy pan minister Kołodziejczak zapomina, co robił przez tyle lat i jak doszedł do władzy? To jest bezczelne. Bezczelne, gdy polityk wypowiada takie słowa, zapominając o sobie, zapominając, skąd się wywodzi i jak sam działał, bo to zawsze można tak powiedzieć, że ktoś protestuje, to jest działanie polityczne i że próbuje szantażować. I może mógłby to powiedzieć jeszcze polityk, który nigdy nie protestował, ale nie człowiek, który na protestach wszedł do polityki i stał się takim wręcz bulterierem Donalda Tuska. Swoją drogą powiem Państwu, że chodzą takie przecieki nieoficjalne, że minister Czesław Siekierski chciałby odejść z resortu rolnictwa właśnie dlatego, że nie dogaduje się z Michałem Kołodziejczakiem, który czuje się bardzo silny, bo jak wspomniałem, ustawił się bardzo blisko Donalda Tuska, wykonuje wręcz jego polecenia, jest jego obrońcą. Widzieliśmy słynną konferencję prasową jeszcze przed wyborami, w której wziął udział Donald Tusk. Miał być pytany przez dziennikarza Telewizji Polskiej, ówczesnego Michała Rachonia, o kwestie związane z polityką prowadzoną wobec Rosji w czasie jego pierwszych rządów, a pan Michał Kołodziejczak wyskoczył do niego i zaczął przeszkadzać mu w zadawaniu pytań. No, po to jest Tuskowi potrzebny Kołodziejczak, więc skoro Kołodziejczak się tak mocno czuje, no to Siekierski, który jest politykiem PSL-u, nie chce brać w tym udziału, najchętniej by wrócił do Parlamentu Europejskiego. Zobaczymy, czy to się wydarzy, szanowni państwo. Dziękuję za uwagę i zachęcam do subskrybowania tego profilu, do lajkowania, do komentowania i do wspierania kanału Analiza Polityczna w platformie Patronite albo poprzez przycisk Wesprzyj, który znajduje się tutaj na YouTubie. Do zobaczenia.